Na razie podstawowej restauracji. Jedziemy na śniadanie do najlepszej restauracji świata. Dojechaliśmy do najlepszej restauracji świata, idziemy na śniadanie. Ogólnie ostatnie śniadanie w Maku jadłem sto lat temu. Szczerze mówiąc, to nie, mi nie smakowało, mimo że jestem koneserem. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie trochę lepiej, zobaczymy. Jest wspaniale. Na śniadanie można zjeść normalną ofertę. Dzień dobry Państwu. <laughs> Dzień dobry Państwu. Będzie teraz wywiad prosto z McDonalda w Słowenii, w miejscowości Lece, Lecze. Jest bardzo ładnie, tylko z głośników wyje jakaś pani, która uniemożliwia przeprowadzenie wywiadów. Zapytamy przypadkowego przechodnia. Proszę pana, co pan będzie jadł?
Yy, jedzonko z McDonalda, najpyszniejsze na świecie. Będę jadł jakąś kanapeczkę. Nie pamiętam jaką, bekonową, unikalną, dostępną tylko w tym pięknym lokalu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Niestety więcej przypadkowych przychodniów nie możemy zapytać o to, co będą jedli w tej jakże wspaniałej, wyszukanej amerykańskiej restauracji, dlatego że ich tu nie ma. Dziękuję, dobranoc. Internety kłamią. Podejście miało być łatwe i porównym. Tutaj mocno trudnie nie jest, nie ma co przesadzać, ale cały czas idziemy pod górę. Tu jest akurat trochę lepiej, bo jest dużo kamieni. Na dolnym odcinku było sporo błota i przez to, że ups, prawie całą noc padało, było odrobinę ślisko na szczęście. Jak na razie bez wywrotek. Idziemy dalej, jesteśmy już prawie w połowie drogi. Widok jest niesamowity, a przez to, że pogoda niekoniecznie sprzyja, na szczęście nikogo oprócz nas tutaj nie ma, także szybko wyciągam drona. W międzyczasie ustawię aparat na statywie, żeby robił timelapsa, a potem zajmę się fotografią trochę bardziej na poważnie. Robię trzysta sześćdziesiąt zdjęć co dwie sekundy, chmury się fajnie bujają, myślę, że coś z tego będzie. Niestety słychać jakieś głosy, także chyba się ktoś zbliża na naszą miejscówę.
Byliśmy na górze na Ojstricy. Kiedy miałem w planie zacząć latać dronem, przybyła wycieczka. <laughs> Wycieczka z Polski, bardzo głośna, która nas bardzo zirytowała. I niestety zawinęliśmy się na dół. Mam nadzieję, że może gdzieś nad wodą będzie okazja. Na szczęście na dole nad wodą jest dużo, dużo spokojniej. Robię zdjęcia z względnie długą ekspozycją. pięć sekund. Go, że jest całkiem jasno. Założyłem filtr sześć, sześć stopów przyciemniający i dodatkowo filtrem polaryzacyjnym. Tym razem nie eliminuję odbicia, a je dodaję, żeby woda była dosłownie jak lustro. Strykałem baterię, bo jak wszyscy zgodnie rozpaczają w Sony A sześć tysięcy, praktycznie wszystkich oprócz tego najnowszego A sześć tysięcy sześćset, który ma mieć niby większą baterię. Czas pracy na baterii rzeczywiście jest całkiem krótki. W sumie nie, nie rozpaczam jakoś mocno z tego powodu, dlatego że baterie są malutkie i względnie tanie, szczególnie jak używa się zamienników, które przynajmniej moim zdaniem nie są dużo gorsze. Ma, powiedzmy, że jakieś tam dziesięć do piętnastu procent słabsze są od oryginałów, także do tej pory miałem jedną baterię oryginalną plus trzy zamienniki. Teraz z nowym aparatem doszła mi, doszła mi jeszcze jedna bateria, więc przy takim użytkowaniu jak dzisiaj pięć baterii na dwa aparaty w zupełności wystarcza. Przeważnie zużywałem około trzech w ciągu dnia, robiąc zdjęcia, robiąc, nagrywając filmy, robiąc timelapsy. Myślę, myślę, że zainwestuję jeszcze w dodatkowe maksymalnie dwie, trzy, bardziej pod kątem jakichś takich dłużej trwających zleceń typu wesela, czy, czy jakaś y, roboty dla organizacji turystycznych, kiedy tak naprawdę od rana do wieczora biegam i, i nagrywam i, i robię zdjęcia. Skończyłem robić zdjęcia, zawijamy się teraz dalej. Pokażę palcem oraz statywem na tamten zamek. Mam nadzieję, że tam nie dopadnie nas żadna zorganizowana grupa wycieczkowa siejąca terror. O, jakieś bąbelki lecą. Może to ryby. Składamy sprzęt i jedziemy prawdopodobnie ostatni przystanek w Słowenii. I potem już do Niemiec, oczywiście z przerwą na wspaniałą restaurację amerykańską, ekskluzywną.
Wiem, że Słowenia to nie Bałkany, ale to właśnie w Słowenii zakończyła się nasza bałkańska podróż. Za chwilę biorę się za montowanie kolejnych odcinków, tym razem Porto. A co będzie później, zobaczycie. Pamiętajcie o subskrypcji, wtedy nie przegapicie kolejnych odcinków. Zdradzę tylko rąbek tajemnicy, będzie to Azja.